W cichym miasteczku, gdzie czas zdawał się zatrzymać, mieszkała Maria, samotna kobieta, która codziennie odwiedzała groby swoich bliskich. Ich utrata obciążała ją poczuciem winy, że nie spędziła z nimi wystarczająco dużo czasu. Pewnego dnia podczas spaceru usłyszała od rozmówcy w parku cenną życiową radę: Nie odkładaj uczuć na później. To zdanie odbiło się echem w jej sercu. Postanowiła, że zacznie dzielić się miłością i doceniać drobne chwile, które tak często umykały jej w codziennej rutynie. Zaczęła pisać listy do zmarłych, opisując wspomnienia, które ją nurtowały, oraz przepraszając za brak czasu, który mogła im poświęcić. Każdy list był jak terapia, przynosząc ulgę w jej duszy. Zrozumiała, że życie jest zbyt krótkie, by trzymać w sobie niewypowiedziane słowa. Poczucie winy zamieniło się w pojęcie ulgi, a ona w końcu mogła czuć ich obecność w każdym liście.